Większość osób popełnia ten błąd na diecie ketogenicznej i przez to jedzą bardzo mało węgli. A my chcemy jeść więcej węgli na diecie keto. Dlatego obejrzyj ten film do końca, aby dowiedzieć się, o jaki błąd chodzi. Ja nazywam się Rafał Sienkiewicz i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj powiemy sobie o węglowodanach brutto i o węglowodanach netto. Niestety nadal bardzo dużo osób popełnia ten błąd na diecie ketogenicznej, a mianowicie liczą węglowodany brutto, a nie netto. Czym są węglowodany brutto i netto? Najprościej węglowodany brutto to jest cała pula węglowodanów, a węglowodany netto to są węglowodany tak zwane przyswajalne, to znaczy, które wpływają rzeczywiście na poziom glukozy we krwi w naszym organizmie. A jakie to ma w ogóle znaczenie na diecie ketogenicznej? Ano takie, że węglowodany tak zwane nieprzyswajalne nie podnoszą nam poziomu glukozy we krwi. A co za tym idzie? A to za tym idzie to, że ty możesz jeść więcej węglowodanów, licząc węglowodany netto, aniżeli jedząc węglowodany brutto. I wtedy się okazuje, że dieta ketogeniczna jest zasobna w warzywa, w owoce niskowęglowodanowe, czy też w orzechy. Często też słyszę, że w ogóle na keto to nawet orzechów dużo nie można, no bo ja zjem 3 garście i już nie mam puli węglowodanów. Ale gdy ty zaczniesz liczyć węglowodany netto, no to nagle będziesz mógł jeść nawet owoce niskowęglowodanowe w dużych ilościach. Nawet jeżeli ograniczysz węglowodany do 30 gramów. A jak generalnie liczymy te węglowodany netto? Od wszystkich węglowodanów odliczamy błonnik. Natomiast tu jest bardzo ważna zasada. Błonnik odliczamy tylko od warzyw, bo reszta produktów na opakowaniu ma już odliczony błonnik, więc my już go drugi raz nie odejmujemy. A jeżeli chodzi o warzywa i owoce niskowęglowodanowe, czy też o inne owoce, od tych produktów nie jest odliczony błonnik. Wynika to z prostego faktu, że na tych produktach nie mamy opakowań, nie mamy wartości odżywczych rozpisanych w 100 gramach, więc my po prostu korzystamy z aplikacji typu Fitatów, typu Yazio i tak dalej, i tak dalej. I my tam dopiero wpisujemy te węglowodany i tam są rozdzielone te węglowodany na węglowodany brutto, na błonnik, na węglowodany netto. I właśnie wtedy liczymy tylko te węglowodany przyswajalne. I każda aplikacja Wam to policzy, nie musicie za to płacić. Wystarczy zwracać uwagę właśnie na ten błonnik. A nawet gdy nie chcecie tego liczyć, to po prostu wchodzicie w Google, Wpisujecie na przykład, ile ma węgli brokuł i tam macie rozpisane, ile ma węglowodanów, ile ma błonnika, ile ma węglowodanów przyswajalnych. Chociaż te węglowodany przyswajalne rzadko są rozpisane, ale to po prostu od wszystkich węglowodanów odejmujecie błonnik i wtedy macie te węglowodany przyswajalne. I w tym wypadku nagle wasza dieta może kompletnie się zmienić. W moich jadłospisach, które rozpisuję, ale też w gotowych jadłospisach, które możecie znaleźć w linku poniżej, jest dużo warzyw. I też są czasem takie warzywa nietypowe dla diety ketogenicznej. I właśnie dostaję też pytania, a czy taki produkt można na keto? I odpowiedź brzmi tak: jeżeli ty zmieścisz te węglowodany w swoją pulę węglowodanów przyswajalnych. No i co ciekawe, czym też więcej błonnika jemy, tym też więcej możemy jeść węglowodanów. Wynika to z tego, że błonnik spowalnia wchłanianie cukru we krwi. Przez co my też mamy niski wyrzut insuliny, a to właśnie głównie o to się rozchodzi, o poziom insuliny we krwi, bo insulina blokuje ketogenezę, czyli proces powstawania ciał ketonowych. Więc my chcemy ją trzymać w ryzach. I to robimy za pomocą właśnie puli węglowodanów, ale też za pomocą ładunku glikemicznego. Natomiast gdy my spożywamy tylko owoce niskowęglowodanowe i warzywa niskoskrobiowe, no to my o ładunek glikemiczny w ogóle się nie martwimy, tylko skupiamy się na generalnej puli węglowodanów. Dlatego gdy wy zwiększycie podaż błonnika w waszej diecie, to automatycznie też będziecie mogli jeść więcej węglowodanów i dalej być w ketozie. Wypróbujcie to na sobie i przestańcie liczyć węglowodany brutto, tylko zacznijcie odliczać ten błonnik i liczyć węglowodany przyswajalne, bo to pozwoli być Wam na diecie ketogenicznej i jeść więcej warzyw i owoców. Przez to ta dieta staje się zdecydowanie przyjemniejsza i mniej restrykcyjna, bo niestety często zauważam tą skłonność do ograniczania do minimum tych węglowodanów. A wiadomo, gdy zjemy trochę nabiału, gdy zjemy trochę orzechów, to te węglowodany tak naprawdę bardzo szybko się kończą. Ale gdy my nagle zaczniemy patrzeć na węglowodany z perspektywy węglowodanów przyswajalnych, a nie całkowitych, no to wtedy ta pula węglowodanów nam się zwiększa. No i oczywiście jeszcze tutaj zaznaczę, że ty nie musisz trzymać do końca życia 30 gramów węglowodanów, to jest ok na adaptacji, a nawet jak masz dobrą elastyczność metaboliczną, to na adaptacji możesz jeść 40 czy nawet 50 gramów węglowodanów netto, czyli przyswajalnych. Dlatego próbuj, nie bój się zwiększać węglowodanów. Pamiętaj, że w praktyce mało kogo warzywa wybijają z ketozy. W mojej praktyce nie spotkałem się z taką osobą, której by warzywa wywaliły z ketozy. A miałem niemal 300 podopiecznych. Oczywiście ja nie wykluczam, że są takie osoby, ja po prostu nie miałem przyjemności pracować z takimi, więc po prostu mówię, jak jest. Druga sprawa, zazwyczaj wypadamy z ketozy, gdy jest weekend i gdy my jemy tak zwane niewskazane rzeczy, czyli cheat meale, jakieś słodycze i właśnie dopiero wtedy wypadamy z ketozy, a nie po zjedzeniu większej ilości warzyw takich jak brokuły czy kalafior. Ok? Także mam nadzieję, że rozumiesz koncept węglowodanów przyswajalnych i węglowodanów brutto, ale jeżeli nie, to zadaj mi pytanie w komentarzu. Ja w komentarzu Ci wszystko wytłumaczę, jeżeli jeszcze tego nie rozumiesz. Bo chcę, aby każdy rozumiał i chcę, żeby każdy mógł jeść więcej węglowodanów i dalej być w ketozie. A w tym filmie to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.